Firma TechnoMaszBud przedstawia uniwersalny rozdrabniacz siana, słomy i zboża RD-250. W tym filmie pokazano działanie urządzenia na słomie. Podawanie słomy odbywa się pionowo do głównego zbiornika, z wyjętym lejem do zboża, który jest częścią zestawu. Zasada działania urządzenia opiera się na rozdrabnianiu surowca za pomocą wirnika obracającego się z dużą prędkością. Konstrukcja rozdrabniacza zawiera noże tnące na wirniku oraz nieruchome noże kontrujące na obudowie w strefie rozdrabniania. Wyrzut gotowego produktu przez wylot zapewnia kształt wirnika, który częściowo imituje wentylator, tworząc strefę podwyższonego ciśnienia wewnątrz sita. Unikalna konstrukcja urządzenia pozwala na rozdrabnianie wszystkich rodzajów zbóż, słomy, siana, trzciny, wiórów drewnianych, łupin, liści. Wydajność rozdrabniacza wynosi do 500 kg na godzinę dla zboża oraz do 150 kg na godzinę dla słomy przy zastosowaniu sita o średnicy otworów 6 mm. Rozdrabniacz RD-250 jest wyposażony w silnik elektryczny o mocy 4 kW. Urządzenie dostępne jest zarówno w wersji z jednofazowym, jak i trójfazowym zasilaniem elektrycznym. Należy pamiętać, że do wyboru optymalnej prędkości podawania surowca należy kierować się wskazaniami amperomierza, który jest dostarczany wraz z urządzeniem. Noże i sita wykonane są ze stali stopowej, natomiast elementy obudowy z wysokiej jakości stali konstrukcyjnej. Każde urządzenie w zestawie zawiera dwa typy sit z otworami o średnicy 3 mm i 6 mm. Rozdrabniacz RD-250 stanie się niezastąpionym pomocnikiem przy przygotowywaniu surowców do produkcji pasz granulowanych, pelletu opałowego, mieszanek paszowych oraz ściółki dla gospodarstw hodowlanych. Jeśli mają Państwo dodatkowe pytania, prosimy o kontakt z naszą infolinią, której numer znajduje się w opisie. Specjaliści zakładu pomogą w wyborze odpowiedniego sprzętu i udzielą wszystkich niezbędnych informacji.